Hejka, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to witam Cię bardzo serdecznie. Jest to taki kanał normalny. <laughs> Okej, słuchajcie, został nam tydzień do świąt. No, mniej niż tydzień, bo Wigilia i już będzie w niedzielę. Ale tak choinki jeszcze nie mam. Takiej dużej mam taką małą tylko w pokoju u siebie. Jeśli chodzi o takie większe przygotowanie, czyli zakupy, niektóre rzeczy już mam. Na przykład kupiłam uszka mrożone, gotowe w Biedronce, nie będę lepić. Kupiłam też kapustę kiszoną, była promocja w sobotę w Biedronce. Takie małe opakowanie było za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie dwóch, więc oczywiście wzięłam dwa opakowania, dlatego że w tym tygodniu będę robić jeszcze łazanki na obiad. I tutaj mamy już, to wiecie, no kapustę za złotówkę, barszcz, zakwas mam powiedzmy swój, kupię tylko buraki, uszka kupione, mrożone, ryba już jest. <laughs> I co nam zostało w zasadzie, jeśli chodzi o ciasta, też było kiedyś na promocji ser taki w wiaderku gotowy, zmielony już, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy za, i można było wziąć dwa na kartę. Wzięłam dwa, to już będzie sernik. Jeśli chodzi o piernika, we wcześniejszym filmiku widzieliście, kupiłam taką gotową mieszankę na piernika, czyli mam piernik, sernik i kupiłam też kiedyś już mak. Zrobię makowiec. Uważam, że trzy ciasta to jest wystarczająca ilość. Nawet tymi ciastami podzielę się z rodzicami. Także co tam jeszcze? Taką my robimy zupę grzybową. Karp, barszcz, no i jeszcze zrobię może rurki z kremem. Ostatnio były fajne, wyszły, więc nad tym myślę tak na słodko, ale to taką alternatywę po prostu sobie zostawiam. I zrobię schaba ze śliwką, to na pierwszy dzień świąt, znaczy na drugi na obiad. I słuchajcie, a i sałatkę jarzynową mam po prostu gotową też, taką kupioną warzywa w słoiku. Tylko dorzucę tam jajko, ogórka, majonez, tego typu rzeczy i nie będę w zasadzie nic więcej takiego robić. Nie wiem, ile wy potraw robicie, <laughs> co wy tam robicie na święta. Ja uważam, że to jest wystarczająca liczba potraw. Zjemy kolację i, i później tak się spędza czas, wiecie, albo przy sałatce jarzynowej, przy wędlinie, przy, przy cieście kawie, gdzieś się oglądać Kevina i tak nalajcie spędzimy te święta, myślę i mam nadzieję. Taką rzeczą, której nie lubię robić, a będzie, czyli nie wiem jak wy macie. Ja nie lubię łamać się opłatkiem, naprawdę tego nie lubię. I, i byleby mieć to ze sobą, będzie dobrze.
Chciałam Wam nagrać taki filmik lumpeksowy, ale ogólnie w lumpeksie nic prawie nie było. Coś tam było, ale nie chciałam brać na siłę. I kupiłam, było minus siedemdziesiąt pięć procent, za cena dwanaście złotych wyjściowa, czy tam trzy złote, ten wyszła taka, jak dobrze liczę, wyszła taka bluzeczka koralowa dla Natalki pod sukienkę, czy do takich, wiecie, jeansów, leginsów bardziej strojnych, <laughs> ale słuchajcie, oni w tym dziale takim bardzo świątecznym, gdzie tam jest u mnie w jednym filmie na kanale, mają bombki. No tak, że wpadła w te bombki, to jak, nie wiem, dzik w sosnę. Po prostu pokażę Wam tak. Tu jest cena piętnaście złotych, czyli pięć złotych za jedną bombkę. I to mam taki właśnie piękny zestawik. Popatrzcie, one są szklane. To nie są plastiki. Gdzieś tu może mam jeszcze jedno opakowanie, to Wam pokażę, bo boję się wyciągać. Yy, tak. Hmm. One nie są nigdzie zgrzewane, dlatego wiem, że... I też stukałam <laughs> sobie, dlatego wiem, że ta bombka jest malowana tutaj tak pięknie i jest szklana za pięć złotych. Także wzięłam sobie, słuchajcie, dwa takie opakowania bombek i wzięłam jeszcze takie inne szklane na sztuki. Zaraz Wam pokażę jakąś jedną. Pani mi pozawijała w papier. O, proszę. Takie. Szklana bombeczka, e, piękna. Może będzie słychać, czekajcie. Nie wiem, czy słyszycie. E, coś tu pisze, ale pisze glass, także e, <laughs> glass, czyli szklana. Słuchajcie, no nie wiem, chyba jeszcze pójdę i dokupię, e, bo będą przepięknie wyglądać. Od razu powiem, nie teraz na choinkę, tylko za rok na święta. No teraz Nati by po prostu mogła to po pierwsze rozbić, po drugie będziemy mieć wspólną choinkę z teściową i dlatego nie chcę na razie dawać y, tych bombek. To są moje bombki po prostu. Znaczy, no, nasze, wspólne, moje i Artura i Natalii. Także dobra, jadę z tymi bombkami i chyba jeszcze dokupię później. Bombki bombkami. Nie pojechałam po drugą turę, ale słuchajcie, biorę się teraz za obiad. Po nie może jeszcze pojadę przed świętami i tak będę ciasto zawoziła do rodziców i trochę świątecznego jedzonka. Więc tak, zabieram się za obiad. Będzie to mięso duszone w sosie, surówka. Mięso mam tutaj, muszę opłukać. Podsmażam cebulę. No i tak się powoli po prostu samo dusi. Później zabielam śmietaną, trochę tak, wiecie, zaciągam, żeby było gęste, żeby to był to sos. No i jemy z ziemniaczkami i surówką. Natala!
O. O. Małpa.
Mama, mama. Hmm?
E, żeby nie było, będzie też świąteczny akcent dzisiejszego odcinka poza bombkami. <laughs> Będziemy robić grzańca. Dobra, ja go zrobię w kubku i w mikrofali. Także zaczynamy tak. Dobra. Podgrzeję i później sobie dodam może jeszcze jakąś pomarańczkę. Mm, dobra. Grzej się, grzej. Ok, w międzyczasie podpalam tutaj pod rondlem. Oj, nie chce się zapalić. Podpalam pod rondlem, będę smażyć cebulkę. Co jest? O, dobra, jest ogień. Będę smażyć cebulkę właśnie do tego mięsa duszonego i za chwilkę pokroję sobie mięso i też dodam tutaj do rondla. Widzicie ten napis? Jest już gotowe. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Chyba trzydzieści sekund wystarczy. Mm, yy, bardzo ach, dobre. Dobra, pokażę Wam tak szybko moje wigilijne uszka. <laughs> Chyba dwa dni lepiłam, także mm, no. Takie kupiłam. Mam też, czekajcie, czekajcie. Yy, może będzie ryba po grecku. Tutaj mam filety zamrożone. No, także z gotowania to tyle. I takie, co robisz?
E, coś robię, bo ja zmontowałam, by robić jakieś tam.
Bej to jest kto?
E, jakieś e, u domu, bo gdzieś mieszka, ale ja robię.
No, Bej to wymyślony przyjaciel, tak?
Tak.
No, <laughs> dobra. Bej i Hesia. Tak? Bej i Hesia. No.
Zapomniałam, ale ja coś robię. I myślałam sobie,
Cały czas coś robisz. No, a tutaj nasz arsenał lekarstw, non stop się leczymy na coś.
zaklej.
Także wasze zdrowie, moje kochane, pod te święta, żeby nam się lepiej sprzątało, lepiej gotowało. E, no, dla was.
No, się co?
Jeszcze w międzyczasie będę robić kolację. Tam się dusi obiad na jutro, to jest obiad z dzisiaj. E, a tutaj sobie podsmażam boczuś. E, za chwilkę jak ściągnę boczek, dodam jajko. I później ten przesmażony boczek, jajko daję tutaj do bułeczki, na wierzch ser i do piekarnika zapiekam, aż się ser rozpuści. Można posypać szczypiorkiem.
No właśnie, można posypać szczypiorkiem i taka będzie oto nasza dzisiejsza kolacja. Nie wiem, dajcie znać, napiszcie w komentarzu, jak Wam mija ten czas przedświąteczny, ile macie energii do robienia różnych rzeczy. <laughs> Im bliżej świąt, tym ja mam jeszcze mniej. Naprawdę, e, nie wiem, nie czuję tej magii świąt i to chyba też widać po tych moich vlogmasach. E, znaczy nie czuję, nie mam takiego szału po prostu, jeśli chodzi o, o święta, jeszcze mnie tak nie cieszą, ale jakby było jeszcze trochę więcej śniegu, bo ten co był, to stopniał cały, no to może by było inaczej, tak? Ale mam nadzieję, że Wy jesteście pełne energii i witalności i czujecie ten, ten świąteczny, cudowny klimat. No dietetyczna kolacja to to na pewno nie będzie. Także kto jest na diecie, ten przewinie albo wyłączy. I fajne jest też to, że jak podsmażamy tutaj boczuś, to widzicie, tłuszczyk się wytapia. Jak rozbiję jajko, no to już nie dodaję dodatkowego tłuszczu.
Widzicie, taki marznący deszcz, deszcz ze śniegiem pada. Nie wiem, usłyszcie to. Wieje, leje. O, jedziemy.
A patrzcie, ja robię babeczkę
Tak, bałwanki.
i jestem udany.
A zaśpiewaj tą kolendę, pastorałkę o Jezusie, co śpiewałaś w przedszkolu.
Dwa razy się bawią i dziecko dwa.
Ktoś tu przekręca. Sypie śnieżek. <gasps> Popatrz!
Wow! Ale jakaś...
Tutaj coś zrobiła Natalko, przywiążesz na tym
Co? Gdzie?
Na haczyniu tu gdzieś.
Lamucha?
No taka de- coś udekorowali.
Gdzie?
No nie wiem, gdzie się było.
Tu mam! A dobra.
Kadabra.
A sypie śnieżek biały, narodzi się stani, nasz Jezusek mały. Siwo, siwo, niebo zła, bo Pan Jezus ma nam. Kiedy będziesz duży, taki aby teraz pójdziesz do przedszkola. Uczy się i terek, jeśli Jezu pomoże i nas Pan będzie myli.
Ukłon. Może nie, bo na krześle stoisz. Tak, tylko o, dobra, dziękujemy. <laughs> Mamy makowiec. Tak, makowiec mamy. I mamy jeszcze ee, ryba po grecku i sałatka jarzynowa. No i wędlinka. Tu co jest? Co nam świeci?
Choinka.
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 Podoba Ci się choineczka?
Tak. A trochę nie podoba.
Ile bombek już stłukłaś?
Ty.
<laughs> Trzy. Tak, trzy bombki. Hej! Zejdź stamtąd!